Ruin approaches.
Siemanko, moi drodzy, Modrzew z tej strony, mam dla was kolejne ciekawe info z Last Epocha. A mianowicie E H G zapowiedziało Mid-Cycle Event. Event zaczyna się dziewiętnastego września o godzinie osiemnastej polskiego czasu i trwać będzie aż do dwudziestego października. Dodatkowo będzie można kupić Epocha dwadzieścia procent taniej, więc kto jeszcze nie ma, będzie do tego dobra okazja. To będzie zawarte w evencie od strony technicznej, usprawnienia do Steam Decka i weryfikacja, zupełnie nowe efekty shrine'ów, a stare dostaną jakieś zmiany, co jest w sumie super wiadomością, bo większość tych shrine'ów i ich efektów była taka mocno byle jaka. Poza tymi oczywiście na szybkość ataku, poruszania się, regenem życia czy many. Quality of Life dla dungów, nie ma podanych tutaj szczegółów, więc trudno się domyślić, na czym będzie polegać ta zmiana. Loot Lizard. Zakładam, że będzie to coś w rodzaju goblinów z Diablo trzy i cztery oraz myślę, że zabawa słowna tutaj ze strony twórców jest nieprzypadkowa. Stash Tab Priority System. Ten temat mocno mnie ciekawi. Mam nadzieję, że będzie to system stash tabów zbliżony do tych, co mamy w P O E, a mianowicie, że będziemy mogli określać, co do danego stasha ma wpadać automatycznie i nie będziemy go musieli wyszukiwać i ręcznie wrzucać tam przedmiotów. Pożyjemy, zobaczymy. Usprawnienia wyszukiwania na bazarze. Świetna wiadomość, ale pozwolę sobie tutaj na delikatną uszczypliwość, że lepiej późno niż wcale. Gdyż gracze, jak i ja sam, zabiegałem o te zmiany już od premiery. Dodatkowe mody w trakcie trwania eventu, ale ten temat rozwinę później. Komplet dokładnych informacji ukaże się w patchnotach siedemnastego września. Event Powstanie Umarłych przynosi kolejne rewolucyjne rozwiązanie ze strony twórców. Mają zamiar zrobić pełen reset cyklu. Tak jakby cykl startował od nowa. Postacie przejdą na tryb Legacy, a gracze będą mieli świeżą platformę na cyklu, świeżą ekonomię i rankingi. Trudno cokolwiek o tym powiedzieć, bo nigdy żadna firma nie zdecydowała się na taki krok, a przynajmniej ja nie pamiętam, żeby coś takiego miało miejsce w przypadku czy Blizzarda, czy G G G. Może jakieś inne firmy coś takiego zrobiły? Jeżeli tak, dajcie o tym znać w komentarzu. Chętnie sprawdzę temat i jaki to miało impact na grę. Dlatego też póki co wstrzymam się od oceny tej decyzji. Dopiero gdzieś ocenię to, jak zobaczę tego efekt. Na ten moment mam wrażenie, że sporo ludzi raczej nie zdecyduje się na levelowanie postaci i kolejny grind w sumie w, tak naprawdę w tym samym cyklu, po to by obczaić event. Jednakże zobaczymy, jaki będzie tego wynik.
Mam nadzieję, że pozytywny. Twórcy podkreślają, że jest to ich pierwszy event. Tak jak wspomniałem, będzie pełen reset postaci z cyklu jeden kropka jeden, zostaną przerzucone do Legacy modu, bazar zostanie zresetowany, a Aberoth będzie dostępny od początku trwania eventu dla trybu Legacy, Offline i tym podobnych, bez tak zwanego kill eventu na cyklu. Twórcy pragną podkreślić, że nie jest to start nowego cyklu. Co do samego eventu, jak zapewne się domyślacie, będzie on polegał na ubijaniu nieumarłych. W poście widnieje zapis, że gracze mogą zostać nagrodzeni za swoje wysiłki, co oznaczać może, że będą jakieś kosmetyczne nagrody. No ale, tak jak wspomniałem, więcej szczegółów na pewno ukaże się siedemnastego września w patchnotach. Wspominałem wcześniej o dodatkowych modach i w trakcie trwania eventu zostanie podniesiona ilość zdobywanej reputacji do frakcji, więcej będzie leciało złota, unikatów i co najważniejsze, będzie więcej potworów. Większe density w połączeniu ze zboostowanym dropem, tak zwane loot lizardy, daje perspektywę niezłego deszczu dropu. W trakcie eventu nie będzie zmian w balansie, czyli wszystkie postacie, klasy, buildy, które są teraz dobre, nadal będą się sprawdzać. Teraz to, nad czym pewnie się już wszyscy zastanawiają, po co full reset? W związku z tym, że jest wprowadzany event. G G G wprowadzało wiele eventów w trakcie trwania ligi, dając też jakieś tam nagrody kosmetyczne i tym podobne. Nigdy jednak nie robiło pełnego wipe'u, pełnego resetu. Jak wspomniałem, nie kojarzę, by jakakolwiek firma robiła coś takiego. Twórcy tłumaczą to w ten sposób, że jest to wszystko spowodowane między innymi kopiowaniem golda, tworzeniem golda. Najprostszym rozwiązaniem, by przywrócić zdrową ekonomię, jest obecnie właśnie zaoranie wszystkiego. Zakładam, że poczynili jakieś zmiany, połatali dziury, nie wiem, może uruchomili jakiś system zabezpieczeń przed eksploitowaniem golda i zwyczajnie chcą te tematy sprawdzić przed kolejnym cyklem. Bo nie oszukujmy się, gdyby w kolejnym cyklu znowu eksploitowano golda, to myślę, że gra by się potem nie podniosła. Już widać ogromny odpływ graczy i frustrację związaną z tym, że gold tak naprawdę na rynku był i chyba jest dalej nic nie warty. Kolejne argumenty za pełnym resetem to udogodnienia i zmiany, które chcą wprowadzić niezwłocznie, nie czekając na kolejny cykl. I tu jeszcze mój komentarz, moje zdanie, moja opinia. Jak już wspomniałem, w związku z odpływem graczy i potężnymi premierami ze strony bezpośrednich rywali E H G, czyli premiera do, do dodatku do Diablo cztery, jak i premiera P O E dwa, Early Accessu, no twórcy Last Epoch musieli, ale to musieli jakoś zareagować. Nie spodziewam się, że event przyciągnie hordę graczy. Parę osób wpadnie, pewnie popyka.
Kilka dni, ale w tym czasie na pewno nie będzie to dla nich główne danie, tak? Mam jednak nadzieję, że odbiór tego eventu będzie pozytywny, wymaże to jakieś negatywne opinie na temat Last Epocha w związku z tym, co działo się tak naprawdę do tej pory. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tego typu materiałami, zapraszam do subskrypcji, zapraszam również na streamy, które odbywają się regularnie. Do wszystkiego macie linki w opisie. Zapraszam do komentowania, co o tym sądzicie, sprawdzicie evencik, czy raczej pas do kolejnego cyklu. Ja będę ten event ogrywał. Nie wiem jeszcze, czy na nowej postaci, świeżej postaci, na świeżym tak zwanym cyklu, czy raczej tymi postaciami, które mam dostępne w Legacy. I póki co się z wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć, trzymajcie się.